No i witamy na następnym szkoleniu. Mamy <clears throat> ładny wrześniowy dzień. Rano było chłodno, ale słoneczko wyszło i już powolutku nagrzewa asfalt. Tłumaczymy tutaj pretendentom, czyli tym początkującym kierowcom, jak mają zwracać uwagę na temperaturę, na cień, który <clears throat> jest na e, asfalcie, na słońce, na miejsca nasłonecznione. Patrzymy też na e, opad liści jesienią. Trzeba zwracać na to szczególną uwagę, ponieważ liście są jak e, śnieg. Trzeba wtedy bardzo uważać. U, e, trzeba <clears throat> zwracać uwagę już na rosę, która jest e, już bardzo częsta, i pierwsze przymrozki, bo one już będą. Dlatego jak jeździcie naprawdę prawie że cały rok, bo teraz e, ta pogoda <clears throat> w Europie się troszeczkę zmieniła i <clears throat> można poruszać się przez wie-, więcej miesięcy niż pięć czy sześć w roku. Można, ale trzeba zwracać szczególną uwagę na poranki i wieczory. Jeżeli jest słoneczko, jeżeli ono nagrzeje, jeżeli jest już godzina <clears throat> jedenasta w południe, to już spokojnie możemy mocniej szarżować na motocyklu, ale rano jeszcze trzeba uważać. Jeszcze szron, jeszcze liście, które są opadłe. Na to niestety <clears throat> zwracamy uwagę, ponieważ to jest pułapka, która na nas czyha. Bawcie się techniką jazdy, jeździcie spokojnie, luźno, nie szalejcie po drogach. Teraz, w okresie jesiennym, tym bardziej. Jeżeli już cały rok przejeździliście i nie mieliście gleby, to po co ją mieć na koniec sezonu? Zakończcie sezon spokojnie, bez incydentów. No i tak jak mówię, z uśmiechem na twarzy. A najlepiej gdzie? Na torze. Poćwiczcie, pobawcie się. No i co? I widzimy się, bo jeszcze mamy trzy spotkania, nawet w październiku. Także na luzach czekamy jeszcze na te słoneczko, które widzicie we wrześniu też jeszcze nas opala. A co za tym idzie, nagrzewa nasze oponki, asfalt i czujemy się pewnie. Do zobaczenia na torze.